Każdy inżynier automatyki zna ten dylemat. Albo duże, rozbudowane systemy modularne, albo często ograniczone sterowniki kompaktowe. A co jeśli powiem Wam, że można mieć i jedno, i drugie? W ręku mam nowy sterownik z rodziny C C sto, urządzenie, które w pewnym stopniu łamie te właśnie reguły. W automatyce potrzebujemy urządzeń uniwersalnych. Jednego dnia uruchamiamy linię pakującą, innego instalację fotowoltaiczną, a jeszcze kiedy indziej automatykę budynkową. Dotychczas oznaczało to kompromisy. Kupujesz kilka różnych sterowników albo inwestujesz w takie systemy modularne. Najnowszy C C sto to ewolucja myślenia o sterownikach kompaktowych, bo zamiast kanałów o określonej funkcjonalności mamy kanały elastyczne. Na sterowniku C C sto mamy w sumie dwadzieścia dwa kanały wejść i wyjść, które możesz dopasować do swoich potrzeb. Mamy tutaj osiem kanałów dwustanowych, które konf- można skonfigurować zarówno jako wejścia, jak i wyjścia. Mamy dwa kanały analogowe uniwersalne, które mogą pracować zarówno z sygnałami prądowymi, jak i napięciowymi oraz mogą być zarówno wejściem, jak i wyjściem. Kolejne dwa kanały analogowe są już kanałami tylko wejściowymi, ale za to, tak jak w przypadku poprzednich kanałów, mogą pracować z sygnałami prądowymi i napięciowymi. Kolejne wejścia służą do odczytu danych z czujników temperatury, ale z pełną dowolnością odnośnie charakterystyki, czyli możemy tutaj obsłużyć zarówno czujniki P T sto, P T tysiąc lub po prostu podłączyć potencjometry. Do tego mamy osiem typowych kanałów wejść dwustanowych, dwa interfejsy R S cztery osiem pięć i możemy sprostać w zasadzie w większości wymagań współczesnej automatyki. Poza elastycznością w zakresie przetwarzanych sygnałów, warto też docenić możliwość montażu sterownika w różnych miejscach, nawet jeśli oznacza to nieogrzewaną rozdzielnicę gdzieś po środku niczego, ponieważ ten niepozorny sterownik może pracować w temperaturach od minus dwudziestu pięciu do plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Ale co to wszystko oznacza dla Was? Nie musicie kupować kilku różnych sterowników do różnych zastosowań, bo jeden C C sto może obsłużyć je wszystkie. Zamiast wymieniać system podczas rozwoju projektu, można dodać niektóre funkcje dzięki technologii Docker lub, jeśli to nie wystarcza, zamienić ten sterownik na większy, modularny. Ale rzućmy okiem na samą technologię, bo pod kompaktową obudową kryje się prawdziwa moc. Mamy tutaj dwurdzeniowy procesor, który nie tylko realizuje program sterowania, ale jednocześnie może obsłużyć dość rozbudowane wizualizacje, obsłużyć komunikację z systemami nadrzędnymi, a także zająć się obsługą dodatkowych funkcjonalności z wykorzystaniem wspomnianej wcześniej technologii Docker.
Mamy też tutaj port U S B typu C, który służy już nie tylko do programowania jako port serwisowy, ale możemy do niego podłączyć na przykład pamięć masową, co razem ze slotem na kartę S D zwiększa możliwości archiwizacji danych bezpośrednio na urządzeniu. A co gdy Twoja aplikacja urośnie? Przesiadka na większy sterownik to będzie dosłownie kilka kliknięć w Codesys. Twój program, Twoja wizualizacja, Twoje know-how, wszystko zostaje. Decydując się na C C sto, nie zamykamy się więc na rozwój w przyszłości, ale optymalizujemy dobór sprzętu w teraźniejszości. Sprawdź pełną specyfikację na naszej stronie internetowej, a jeśli masz jakieś pytania, skontaktuj się z działem technicznym lub zadaj je w komentarzu. Przekonaj się, jak C C sto może uprościć Twoją automatykę.